Często odnoszę wrażenie, że ja szukam czegoś, co ma dobrą jakość, jestem skłonna zapłacić lepszą cenę i tego nie ma. A tak naprawdę trzeba zadać sobie pytanie, czy my poszukujących dobrych rzeczy sami nie spowodowaliśmy tego, bo nie byliśmy lojalni do tych dobrych marek. Sami żeśmy poszli poszukiwać, no już powiem, w Biedronkach, gdzieś tam. To już się przestało robić, że ktoś robi zakupy w dyskontach, że to jest coś, bo nie wiem, bo nas na to nie stać. Dzisiaj tak naprawdę umiejętność oszczędnego gospodarowania jest czymś, co uważamy, że świadczy o naszym naprawdę bardzo dobrym wykształceniu, ekonomicznym podejściu do wszystkiego. Ale właśnie pułapka polega na tym, że za chwileczkę naprawdę będziemy szukać produktów dobrej jakości. One nie będą się produkować masowo, ale będą ludzie, myślę, że tutaj większość nas siedzi właśnie, którzy będą poszukiwaczami dobrej jakości. Zwróćmy uwagę, że tak naprawdę mówimy, że konsument jest świadomy, ale właśnie konsument moim zdaniem nie jest świadomy. My daliśmy mu tylko jedno narzędzie do ręki, które powoduje, że on może szybko sobie porównać cenę i tak naprawdę wpychamy mu rzeczy niewartościowe, takiej płochej jakości, że jak raz włoży do pralki, to już będzie musiał następnym razem pójść znowu za te 30 zł ten t-shirt kupić, tak? A koszt wytworzenia tego t-shirta gdzieś tam w Bangladeszu $1, tak?
Ale to jest,
A tak naprawdę nie powiedzieliśmy sobie, koncerny na tym zarabiają. Są te, którzy w sposób tak naprawdę doskonały doprowadziły do tego, żeby wartość w łańcuchu dostaw mieć, czyli jeżeli mamy markę, powiem, H&M na przykład, tak? No to oni tak naprawdę tą wartość przechwytują i nie ma żadnych ryzyk gdzieś tam zewnętrznie, czyli tak naprawdę mechanizmy, które będą ograniczały konkurencyjność rynku, będą powodowały, że tam będzie można zachować marżowość. Niestety przykro mi to mówić, ale no chyba jak tak popatrzymy na ekonomię, to tak trochę jest.
które będą ograniczały konkurencyjność,
No niestety tak, no bo zwróćmy uwagę, że to są takie koncerny, że nauczyliśmy się kupować w sieciówkach.
ale rzeczywiście jest to...
Nauczyliśmy się kupować w sieciówkach i one są niezależne. Zwróćmy uwagę, że jeżeli mamy dużego producenta, też jakiejś marki globalnej, też powiem, Unilevera na przykład, to on zawsze będzie zarabiał. Tak naprawdę on przeniósł ryzyko tego, że nie wiem, klientowi się gust zmieni, albo że coś nie będzie rotowało, albo że akcja promocyjna jest nie taka. Tak naprawdę na łańcuch dostaw na przykład do dystrybutora. Oni nie mają tak naprawdę swoich sieci logistycznych, tak? Oni wszystko wyoutsourcowali i ryzyko też z tym wyoutsourcowali. Jeżeli upadnie dystrybutor, to się pojawi po prostu następny dystrybutor w to miejsce, tak? Bo zawsze znajdzie się ktoś przedsiębiorczy, kto uwierzy, że mi się uda, bo może tam ci po prostu źle zarządzali, a mamy za wysokie koszty, a może prezes zaczął zbyt dobrym samochodem jeździć, bo mu się w głowie poprzewracało. Naprawdę, proszę Państwa, to się po prostu będzie kręcić, ale zwróćmy uwagę na to, że są tacy, którzy zawsze będą zarabiać, tak? W takiej branży jak spożywcza, gdzie na kostce masła zarabia się 30 groszy ci w tej od dystrybucji do końcowego, finalnego klienta. To są marki własne, tak? Gdzie wolne moce produkcyjne w markowych zakładach produkcyjnych są kupowane dla marek własnych i te marki własne po pierwsze konkurują bardzo niską ceną, bo się nagle okazuje, że jak ona nie ma marki tej fabryki, w której było produkowane tylko jakąś markę własną, nie wiem, Lubię na przykład, to już pozareklamuję, To wtedy jest możliwość i tak uzyskiwania wyższych marż niż na produktach, które znajdują się w dystrybucji i tak naprawdę oddawanie klientowi tego, co klient chce, bo klient chce po prostu dobrego, ale taniego produktu i klient już się nauczył, że i tak ogląda sobie, kto jest producentem na drugiej stronie, bo to widzi, tak, dla kogo wyprodukowano i kto wyprodukował, tak. I klient nie musi jeść czekolady z logo X, chętnie zje z tej samej fabryki z logiem Y. My tak naprawdę niszczymy tych, którzy to będą produkować, bo dzisiaj tak naprawdę zarabiają ci, którzy nauczyli się świetnie kojarzyć potrzeby. Za kojarzenie potrzeb się płaci.
Dokładnie, a nie ci, którzy produkują. To jest powszechne, wydaje mi się.
Kreować potrzeby wręcz.